Ishnuala lub Tar Ogar!
Albo po prostu witajcie. Słuchacie Aktualności Azeroth, czyli specjalnego wydania Głosu Azeroth. W roli tytułowego głosu Piotr Budak, czyli Ventas z Pradawnej Kroniki. Zapraszam na wiadomości. Witajcie, moi drodzy, w kolejnych aktualnościach Azeroth. Czy może powinienem zacząć tak bardziej religijnie? Niech święta światłość zawsze ma was w swojej opiece, niech oświetla wasze ścieżki żywota i tak dalej. Może niektórzy z was zdziwią się, czemu tak religijnie zaczynam specjalny odcinek podcastu, albo i nie, jeśli przeczytaliście jego tytuł, ale nawiązanie do świętej światłości jest tu jak najbardziej na miejscu, ponieważ chociaż dzieje się na świecie sporo, te aktualności są poświęcone naszej małej polskiej społeczności, ponieważ to właśnie dla Was od lat rozpowszechniam lore, współpracuję z wydawnictwem, pilnując odpowiedniego przekładu, tworzę podcasty, pigułki, przeróżne teksty, turnieje, a od pewnego czasu również przekłady darmowych opowiadań z short story, które możecie znaleźć na stronie Blizzarda. To znaczy na stronie Blizzarda znajdziecie oczywiście wersje angielskie, a wersje polskie opowiadań, których na ten moment jest bodajże 7. Jest bodajże 7. Jeśli nie słuchacie tego podcastu, a oglądacie na YouTubie, w tym momencie pewnie przelatują wam przed oczami okładki opowiadań, tych przełożonych, i możecie je znaleźć na moim profilu Pradawna Kronika na platformie ISSUU, albo napisać do mnie prywatną wiadomość przez Messengera na Pradawnej Kronice i wtedy wyślę wam darmowy plik PDF. Ponieważ każde opowiadanie, oprócz tego, że je przełożyłem na język polski, również przerobiłem je na mini książeczkę stylizowanego e-booka w pełni darmowego. Mini e-booka, którego rozsyłam wszystkim chętnym. Te wszystkie opowiadania są w pełni darmowe. Podobnie jak to, którego dotyczy ten odcinek aktualności. Może część z Was pamięta, że jeszcze zanim zabrałem się za tłumaczenie opowiadań, zanim zacząłem współpracować z wydawnictwem, jeszcze zanim Blizzard ogłosił w ogóle początek prac nad swoją kroniką Warcrafta, w internecie pojawiła się nasza polska kronika napisana przeze mnie. Pradawna kronika, z której właśnie wziąłem nazwę dla mojego profilu na Facebooku. Bodajże pierwszy tom kroniki pojawił się wtedy, gdy mój drugi tom był na ukończeniu, a może nawet już był opublikowany. Szczerze nie pamiętam. W każdym razie po przełożeniu dla Was tych kilku opowiadań, Wpadłem na pomysł, żeby zrobić coś innego. Przełożyć coś, co nie mieści się właśnie w tych krótkich opowiadaniach Blizzarda. Wtedy przypomniałem sobie, że w czasach bitwy o Azeroth przez chwilkę było u nas głośno, znaczy u nas, ogólnie wśród fanów Warcrafta było głośno o Szkarłatnej Krucjacie, na powrót, a tak dokładniej o Szkarłatnym Bractwie, które mogło zwiastować powrót Szkarłatnej Krucjaty, a to za sprawą różnych pamfletów ośmieszających tekstów, które były rozrzucone po gajach tirisfalskich i dotyczyły Sylwany, Kali i Anduina Wryna. Kiedyś przełożyłem je i udostępniłem na mojej pradawnej kronice. Pomyślałem sobie, że można byłoby je zebrać do kupy i opublikować jako kolejny mini e-book. Natomiast byłby znacznie krótszy od tych opowiadań, bo to byłoby dosłownie kilka stron. Dlatego pomyślałem, że można byłoby go troszeczkę poszerzyć o teksty związane ze Szkarłatną Krucjatą, które mogliśmy znaleźć i wciąż znajdujemy w Warcrafcie od samego początku. Od razu pomyślałem, przypomniał mi się dziennik Brigidy Abbendis, wysokiej generał Szkarłatnej Krucjaty, która stanęła później na czele Szkarłatnego Natarcia. Jej dziennik, jak na item, który znajdujemy w grze, zawierał naprawdę sporo tekstu. I stwierdziłem, że można go przełożyć i też włączyć do tych pamfletów. Podejrzewam, że w przełożeniu na ilość znaków ze spacjami czy bez spacji będzie dla was mało czytelny, ciężko będzie go sobie tak przełożyć na strony, dlatego na oko dziennik Brigidy Abbendis w przełożeniu na strony książkowe, czyli ilość znaków, linijek, jakie mogliście znaleźć w książkach na przykład z Insignis i zapisany stylizowaną czcionką, zajmuje około 20 stron, więc naprawdę spory kawał tekstu. I to już dało podstawy do stworzenia prawdziwego mini-booka. Dziennik Brigidy Abbendis i te pamflety. I wtedy stwierdziłem, że poszukam dokładnie innych wszystkich tekstów z gry i je opublikuję pod tytułem Ślady Szkarłatu, czyli te wszystkie ślady Szkarłatnej Krucjaty, które do dzisiaj przetrwały. Ale od razu wam powiem, nic z tego nie wyszło, a raczej wyszło, tylko znacznie, znacznie więcej. Ponieważ gdy już znalazłem te teksty, a tych tekstów było naprawdę sporo, aż sam byłem zaskoczony. Przeróżne informacje, dyrektywy, wiadomości, instrukcje, o których nawet nie pamiętałem, instrukcje Szkarłatnej Krucjaty, jak zachować czystość, jak powinien się prowadzić krzyżowiec, przemyślenia Brigidy Abbendis, fragmenty dziennika, nie tylko Abbendis, ale tak samo jakiegoś nieznanego krzyżowca, inkwizytora Isiliena. Tego naprawdę było sporo.
I po zebraniu tego wszystkiego stwierdziłem, że jest to mało czytelne, bo to są teksty wyrwane z kontekstu. Dlatego musiałem do tego dopisać komentarz i zacząłem spisywać dzieje Szkarłatnej Krucjaty. Od samego początku, od jej powstania, od tej grupy partyzanckiej Aleksandrosa Mograina, zwanego Ashbringerem, czyli Spopielaczem, aż po jej koniec. Gdy to spisałem, doszło kolejne kilkanaście stron, zobaczyłem, że wciąż mi czegoś brakuje, wciąż to nie jest do końca czytelne. Jest Szkarłatna Krucjata, ale jak można pisać o pełnej Szkarłatnej Krucjacie, jeśli nie wspomnimy o Szkarłatnym Natarciu? I ciach, kolejne kilkanaście stron doszło. Jest Szkarłatne Natarcie, co z innymi ugrupowaniami? Przecież byli szkarłatni renegaci, był Karmazynowy Legion, no i to nasze Szkarłatne Bractwo. O nich też trzeba coś wspomnieć. Nagle z kilkunastu stron pojawił mi się cały potężny rozdział. Ale dalej było mało, wciąż mi czegoś brakowało. Opisywałem tyle wydarzeń z taką ilością miejsc, ale bez dokładnego rozwinięcia. I nagle pojawił się kolejny rozdział, Włości Szkarłatnej Krucjaty, w którym zacząłem opisywać wszystkie ich twierdze, wszystkie miejsca, wszystkie przyczółki, bastiony, twierdze, miasta, wieże obronne, posterunki. To wszystko opisywałem i co mnie samego zaskoczyło, przeglądając ich historię, odnajdywałem informacje, o których nie miałem pojęcia, jak chociażby o serii ataków nieumarłych na Szkarłatny Klasztor. Kiedy to Szkarłatna Krucjata zdołała odeprzeć plagę nieumarłych, chociaż w czasie tych oblężeń zginął wysoki opat klasztoru. O tym zupełnie nie pamiętałem. I na pewno wielu z was również nie pamiętało Ferena Markusa, wielkiego opata, który ma swój pomnik w Szkarłatnym Klasztorze, ale w zasadzie niewiele o nim wiadomo. I to pokusiło mnie o kolejny rozdział, tym razem o szkarłatnych krzyżowcach. Poleciałem od tych głównych, od Abbendis, Isiliena, Arkanisty Doana, ale wkrótce rozciągnęło się to też na kolejnych, bo jak tu pisać o jednym, a nie pisać o drugim, który jednak swoje miejsce w historii ma, który pojawia się w historii tych pozostałych. I książka zaczęła nabierać rozmiarów. A po spisaniu wszystkich miast, bohaterów, nagle pojawił się temat artefaktów. Przecież Ashbringer, czyli Spopielacz, co prawda nie należał do Szkarłatnej Krucjaty, ale miał na nią wpływ. Jak tu go nie opisać? A skoro opisywać Ashbringera, to jak nie opisać Gniewu Światłości, potężnego kostura, który jest artefaktem kapłana? A jeśli już je opisywać, to może też inne artefakty, które co prawda nie mogą się poszczycić taką wielką historią, taką rozbudowaną historią jak te dwa pierwsze artefakty, jednak coś o nich można powiedzieć. W końcu gracze długo zabijali się, żeby zdobyć chociażby czapeczkę Sali Białowłosej, czyli Whitemane. O tym też trzeba napisać. I tak od strony do strony, od motywu do motywu, od rozdziału do rozdziału, z mini książeczki, z mini e-booka, który miał być tylko zlepkiem przełożonych tekstów, powstała pełnoprawna książka licząca sobie blisko 150 książkowych stron, co już w przełożeniu na słowa, na znaki daje mniej więcej tak 1/3 oficjalnej kroniki, ponad 3 arkusze tekstu wydawniczego, co mnie samego zaskoczyło, że aż tyle tego wszystkiego wyszło. I tak właśnie z prostej, planowanej przeze mnie książeczki wyszło kompletne, szczegółowe kompendium o Szkarłatnej Krucjacie, jednym z najważniejszych ugrupowań, co prawda już rozbitej, ale dzięki Szkarłatnemu Bractwu wciąż jednak istniejącej grupie. Podejrzewam, że nigdzie nie znajdziecie tak dokładnych informacji. Nawet gdybyście przeczesali całą WoWwiki, WoWpedię, nie znaleźlibyście tego wszystkiego, bo tam nie wszystkie artefakty, nie wszystkie itemki są zamieszczone z tekstem. Dopiero po połączeniu tych wiadomości również z WoWheadem, wtedy bylibyście w stanie to znaleźć. Ale tutaj otrzymujecie wszystko w jednym miejscu, nie rozrzucone, tylko zebrane w jedną książkę, w jeden plik PDF, napisany i graficznie obrobiony na wzór czy podróży przez Azeroth, czy waszych ulubionych kronik Warcrafta. I co najważniejsze, w pełni darmowy. Przygotowany przeze mnie plik wkrótce będzie dodany do mojego profilu na ISSUU, albo jeśli ktoś zechce, podobnie jak poprzednie przekłady książek, będzie rozsyłany przez Messengera całkowicie za darmo. Wystarczy tylko do mnie napisać prywatną wiadomość. Jeśli ktoś będzie wolał, żeby wysłać na maila, też nie ma takiego problemu. A teraz najważniejsze, kiedy premiera? Wiem, że miała być już znacznie wcześniej. Planowałem skończyć książkę jeszcze w sierpniu, przed końcem wakacji. Potem we wrześniu, a już mamy październik, ale teraz w końcu mogę podać ostateczną datę. Już w ten poniedziałek, tak, za równy tydzień, już 11 października, Ślady Szkarłatu trafią na mój profil ISSUU i będą oczywiście dostępne w pliku PDF. Wystarczy tylko, jak wspomniałem wcześniej, wysłać do mnie na Facebooku, na moim profilu Pradawna Kronika, prywatną wiadomość, czyli PW. I wtedy każdy dostanie swój darmowy e-book. Według mnie idealna lektura przed nadchodzącym wielkimi krokami trzecim tomem Kroniki, w którym zresztą Szkarłatna Krucjata, jak i to wszystko, co było z nią związane, do czego ona doprowadziła, również się znajduje. Mam nadzieję, że książka Wam się spodoba i chociaż to nie jest żadne opowiadanie, a bardziej podręcznik, czy też książka historyczna, nie licząc oczywiście tych tekstów wziętych z samej gry, mam nadzieję, że się wciągniecie i będziecie zadowoleni.
Także życzę nadchodzącej ciekawej lektury i słyszymy się już wkrótce ponownie. A ja wracam do podcastów, do pigułek i za przekład kolejnego opowiadania. Na koniec już tradycyjnie zachęcę do subskrybowania Głosu Azeroth na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a, na subskrybowaniu mojego kanału na YouTubie, profilu Pradawnej Kroniki na Facebooku, a jeśli ktoś bardzo ceni moją pracę, zachęcam również do postawienia mi wirtualnej kawki, do której link znajdziecie w opisie filmu. Trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia następnym razem.